Siemanko, wziąłem się za robotę. Minęły 2 dni od poprzedniego filmu. No i co, silnik już jest mój. Rozszczepiony ze skrzynią biegów. Ciężko trochę było. No ale dałem radę. Tym razem sobie załatwiłem żurawia, bo po prostu już mi się nie chciało wyjeżdżać z całymi sankami i wjeżdżać na palecie, tak jak to robiłem pierwszym razem. Także no co, pakuję silnik do garażu i biorę się za jego rozbieranie. Także zapraszam do oglądania. Wymyśliłem sobie taki wózeczek, żeby targać dziada po garażu bez jakiegoś mniejszego wysiłku. No i co, skręcam to, tylko trochę odwaliłem, bo nie wiem, czy go teraz postawię tutaj. Nie wiem, czy nie będę musiał go po prostu położyć i wysunąć trochę to ramię na górze, żebym mógł położyć sobie <clears throat> na tym wózeczku silnik. Także działam. No i wózeczek wyszedł ładnie, bo jest wyżej niż ramiona od żurawia. No także co, trzeba go teraz opuścić. No i jest elegancko. Ok, także mam już tego dziada w garażu. I co? I biorę się za rozbieranie. Muszę ściągnąć kolektor dolotowy razem z listwą wtryskową, turbiny. Tutaj są te doloty, które też owinę prawdopodobnie bandażem, żeby one się tak nie grzały tutaj od tego kolektora wydechowego. Mam taką taśmę termiczną, ale dodatkowo owinę to jeszcze bandażem. Wcześniej już to robiłem, zanim wkładałem silnik. Ale poprawię to jeszcze trochę. Widzę, że tutaj jest ciasno bardzo między tym a tym. I co? I troszeczkę odświeżę ten silnik. Powymieniam rzeczy, które są albo uszkodzone, albo nadają się po prostu do wymiany. Tak jak na przykład tutaj pęknięta złączka do odmian, takie pierdoły właśnie są. Trzeba to wszystko poogarniać. Pokrywy tak samo polakieruję. Piękne je w taki kolor, jak są doloty.
Żeby to miało jakieś ręce i nogi, bo pokrywy i tak będę ściągał, jak będę wymieniał wałki rozrządu. Tak, żeby od razu je polakieruję dużo, dużo ładniej niż są teraz zrobione. No nie wiem, czy pamiętacie, ale je lakierowałem na silniku. Wszystko poobklejałem i je malowałem na silniku, także no, to nie mogło być zrobione dobrze. Teraz po prostu je zdemontuję i ogarnę je tak, jak powinno to być. No i co? Co do ulepszeń, no tak jak mówiłem, turbiny hybrydowe, większe wtryski, kolektor z Allroada. Nie wiem, czy on coś da, no ale jak mam, to już go wymienię. No i co? No także co? Biorę się za rozbieranie. I tyle.
Także jestem na takim etapie. Druga turbina już jest luźna, z tego co widzieliście. Tylko tutaj mam tam głęboko śrubkę dziesiątkę gdzieś przesiałem płaską dziesiątkę właśnie i nie mogę odkręcić właśnie przewodu od spływu oleju. Na razie tak to zostawiam. Turbo jest luźne. Z tego co widzę, delikatny luz na boki jest, ale ta turbina jest zdecydowanie gorsza, którą udało mi się wyjąć. Ona luz ma tutaj straszny. Aż puka. Wirnik jakoś tak źle nie wygląda. No ale luz ma straszny. Turbo są po prostu bardzo przechechłane, a tutaj coś się tu chyba wydarzyło. Włączę latarkę, bo nie widać. Tak jak mówiłem, coś tu się wydarzyło, bo już wam pokazuję. Coś tu musiało napierdzielać. I to grubo.
Nie wiem, czy to widzicie, ale to wszystko jest porysowane. Tylko co to? Co to wpadło tam? Co to się stanęło tutaj? Dobra, mniejsza z tym. I tak jest to do wymiany, i tak jest to do wymiany. To ta turbina jest trup. Naprawdę to jest trup. Co tu jeszcze mogę wam pokazać? Żeliwa nie są złe. Żeliwa są naprawdę w dobrym stanie. Nie są jakieś tam popękane. Nigdzie nie widzę, żeby to było jakieś pęknięte. Także to jeszcze te żeliwa mogą posłużyć do jakiegoś dawcy. Kurde, no zastanawiam się, co to jest. No to wygląda, jakby to było jakieś świeże. Dobra. Mniejsza z tym. No co, następny etap będzie taki, że muszę wyciągnąć te turbiny i biorę się za kolektor ssący. Już jest godzina coś koło 12. Tak naprawdę jestem już troszeczkę styrany, tym bardziej, że byłem jeszcze dzisiaj w pracy i szczerze mówiąc już mi się nie chce tego robić. Dlatego zajmę się tym jutro. Także do następnego dnia.
Także kolektor ssący sobie już zdemontowałem, no i widok jaki się ukazał, no jest tragiczny, jest tu pełno syfu, brudu, śrubek, nasadek, nakrętek. Tu jeszcze coś jest, nie wiem co to i od czego. Opaski jakieś tam gumki leżą. Także to wszystko będę musiał sobie rozebrać, umyć, wyczyścić. Muszę sprawdzić sobie tą pompkę. To jest pompka, można powiedzieć, taka cyrkulacyjna. Ona powinna działać, jak się wyłączy zapłon. Tam jeszcze jakiś określony czas, żeby płyn chłodniczy jeszcze pracował. I ta pompka mi nie chodziła. Muszę sprawdzić, czy ona działa. Jeżeli ona działa, więc będę musiał sprawdzić wiązkę silnika, co tam z nią jest nie tak. No to tak, pompa wspomagania wylatuje, także ten wąż muszę też zdemontować. Ogólnie to najlepiej jakbym zdemontował tutaj wszystko i to po prostu umył. Odmę już sobie zdemontowałem, tutaj wchodzi odma. Muszę rozwiązać problem tych plastikowych złączek, które są właśnie tutaj na pokrywach głowic. No i właśnie tutaj. One strasznie pękają i są ciężko dostępne. Nowa odma jest tak naprawdę bardzo droga i nie wiem, czy opłaca się ją w ogóle kupować, czy nie wsadzić jakiegoś oil catch tanka. Więc będę próbował coś z tym pomyśleć, żeby po prostu wywalić te złączki, bo oczywiście ta tutaj też była złamana. <laughs> Jak ją montowałem, to była dobra. Także można powiedzieć, ten separator odmy, on powinien być połączony razem z tym. I to jest oczywiście pęknięte. Także no, odmę trzeba będzie ogarnąć nową. No także co, chyba to będzie koniec odcinka. Chcecie śledzić, co dalej z tym silnikiem, co dalej z tym autem, zapraszam do oglądania, do subskrypcji. Także siemanko, na razie.